Mariola Pączek.
I Pączek. I Mariola. Co sądzisz o Nickelback?
A dobra, to jakiś zespół jest?
Tak.
Co oni grają?
Muzykę.
Zaśpiewaj coś.
Snip. Nie, nie da się.
E, użytkownik, którego nika nie możemy... Nika, Niku?
Niku, Niku.
Nika, Niku, Niku, Niku.
Nika, Niku, Niku.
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 Nika?
Niku.
Pewien użytkownik o niku, którym nie możemy wam zdradzić, Snybs,
Zwrócił nam ostatnio uwagę.
że nasze filmiki są beznadziejnej jakości. Co, poczekaj, co on mówił? Po pierwsze, mówił nam, że
Snybs mówił tak, yy, mówił yy, słaba kamera i niewyjściowe twarze. Mamy nową kamerę, to jest duża różnica też. No i Filip wreszcie tu posprzątał.
jest posprzątane, ty umyłeś twarz, także też jest dobrze. Ja się ogoliłem.
Ja nie.
Uuu.
Zarost czteromiesięczny. Wąsik, wąsik.
Snypsie.
Już wszystko wiemy.
Wcześniej byliśmy tak. Teraz jesteśmy ultra H D. Zadowolony? Dlatego użytkowniku drogi, którego niku nie możemy wymienić, mm, po prostu kup sobie lepszy sprzęt, tak? Do oglądania naszych filmików. Także no, wina nie leży na pewno po naszej stronie. Zrozumiałeś to?
Snypsie.
Snypsie, użytkowniku, którego niku nie możemy wymienić. Snybs, Snybs,
To nie jest Z, to jest C. S, N, B, Y, coś nie tak.
Snybs.
S, N, Y, B, S.
Swoją drogą ciekawe, co to znaczy Snyps.
Snyps.
System neutralizacji Yeti bez skrupułów. Yy, może co, co też być? Nine Cat? Nine Cat? Jak się nazywa ten, co leci?
Nianka. Nianka. Nian.
N, czyli jak?
N, Y, A, N.
N? Czyli szybko, Nine Cat biegnie szybko.
Aha.
Jak to jest? Jak to się mówi?
Nian.
Nie!
Nian.
Nie! Czemu nie?
Nie wiem, bo on mówi nian, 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 nian.
No to jest Nyan Cat. N, Y. Nian.
A, a, a.
A, A, A.
A może to być też New York?
Szyb. Szyb. Samot.
Statua nowojorskiej.
Nowogórski brzydoty szatkuje.
Stabilność Nowego Jorku.
Będzie sukcesem.
Rozszyfrowaliśmy.
Podoba ci się ten temat? Din, din, din. Drogi Andrzeju, już miesiąc jesteśmy z naszymi widzami. Miesiąc, cztery tygodnie. I
Czwarty tydzień, to są trzy tygodnie pełne. Bądźik.